Cześć! Jako Lada Moment Studio organizujemy kolejną, już trzecią edycję warsztatów poświęconą produkcji filmu ślubnego. Jesteśmy właśnie w miejscu, w którym one się odbędą, w dworze Kiełczówka, nieopodal Łodzi. Po dwóch poprzednich edycjach czuliśmy pewien niedosyt. Tym razem dwudniowe warsztaty pozwolą nam w pełni wykorzystać możliwości przekazania wiedzy, tej teoretycznej, jak i praktycznej. Omówimy zagadnienia techniczne, poszukamy światła, opowiemy o naszym biznesie, o tym, jak zdobywamy klienta i jak pracujemy z parą krok po kroku. Nie możemy się doczekać, jak spotkamy się już tutaj na miejscu i będziemy mogli razem działać.